Cześć, siemanko, z tej strony E-Productions i w dzisiejszym odcinku jest kolejny w prezentacji modów. I dzisiaj dodałem trzy takie fajne mody, które trochę urozmaicają rozgrywkę w Minecrafcie. Są to y, latające struktury, na których mogą być wioski albo inne rzeczy. Jest to mod, który dodaje na przykład kebaba w Minecrafcie, albo jest to mod, który robi telepo- działające teleportery. I jeszcze tego nie testowałem, więc spróbuję to przy was, więc jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika, będzie mnie to motywowało do robienia kolejnych filmów i oczywiście zapraszam do oglądania. Dobra, mam tu już oczywiście mody. Mm. Tutaj, i to jest już, zaczniemy od razu od Farmer's Delight, czyli tak się nazywa ten mod, w którym właśnie dodano te wszystkie takosy i w ogóle. I patrzcie, oto od razu mam taką kuchenkę. Mm. O, w ogóle skrzynka z marchewkami albo z ziemniakami, co wolicie? Marchewki czy ziemniaki? Napiszcie. Mm, dobra. Ja bym wybrał raczej chyba marchewkę i to, i to, i to bym wybrał. I patrzcie, dodano przede wszystkim na przykład nóż. Mm. Tu, tu działa jak miecz. Działa jak miecz, dokładnie. On działa jak miecz. Yy, jakieś nowe, fajne tabliczki w ogóle. Yy, możemy sobie napisać yy, elo. Patrzcie, jak to zarąbiście wygląda. Tylko w ogóle jest dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem X D. Dobra. Ale czemu to jest hitbox, tak by the way? Nie wiem. Jeszcze mamy trochę szafek kuchennych, na przykład jakby ktoś chciał sobie coś schować. No, są takie jak skrzynka ogólnie. Yy, o, i są w ogóle soki dodali. Yy, sok z melona. To mogę sobie wypić. Yy, sok z jabłka. Nie, cydr jabłkowy. I co to za efekt? A, absorbacja. I gorąca czekolada. I to usuwa jeden szkodliwy efekt. Aha. Bogate pole uprawne. Bogata gleba! Zobaczmy, jak to działa. Mm, tak w ogóle szybko. Wody. Weźmy wiaderko. Co coś posadźmy, nie wiem. Na przykład nasiona kapusty. Smażone jajko iks de. To naposadzimy sobie tutaj kapustę. Tutaj na przykład pomidorka.
I- A jest cebula, da się? Dzika kapusta, dzika cebula. Chyba tak się cebulę sadzi po prostu. Tak, tak się cebulę sadzi. Tak jak buraki, no to mogę wziąć mączkę kostną i popatrzeć po prostu, jak to będzie wyglądać. Mm. No. Całkiem fajnie, kapusta. O! Pomidory! Pomidor zszedł. No i mamy eleganckie pole. Hmm, chyba, że nie wiem, jak się robi tą żyzną ziemię, ale tak to ogólnie. Tak sobie zbieram te rzeczy teraz. No. Patrzcie, co mogę zrobić. Bierzemy sobie deskę do krojenia. Elegancko. Sobie postawimy, nie wiem, na, na tym, na szafce. Deskę kuchenną. Co tu możemy wziąć ciekawego? O, na przykład, patrzcie, jest kebab! Jest kebab! Jest kebab w Minecrafcie, chociaż to się nazywa tortilla. Ale to jest kebab po prostu. Zjadłem kebaba, jeszcze jakiś efekt mi wyrąbało. Odporność <laughs> za kebaba! No dobra, bierzemy sobie netherite'owy nóż. Dobra, wyrzuciłem nóż. Dobra. Tak, tu jest nóż. Piekielna kuchnia! Aha, bo musiałem chyba... Dobra, i weźmy sobie na przykład, nie wiem, weźmiemy sobie parę rzeczy. Surowy kawałek do... Weźmy... A, bo tu trzeba normalne jedzenie. Sobie to, co da się pociąć, według mnie. O! Co to jest? Venti cookies? Co to jest? A, bo to jest już druga modyfikacja. Przepraszam. To jest już druga modyfikacja i to są jakieś ciasteczka, które mi dają regenerację iks de. Ale do niej zaraz przejdziemy. Sorry, bo wgrałem trzy na jednocześnie. Możemy sobie na przykład dorsza pokroić. Pokroimy sobie rybę. Albo patrzcie jeszcze, co odkryłem. Mm, świnia. Świniaka sobie weźmiemy. Przepraszam. Yy, niech nie... Proszę, nie pozywajcie mnie do sądu. Przepraszam. Chodź. Patrzcie. Aha, nie zadziałało. O kurde, działało wtedy.
Bo chyba miała z tego, bo miała z tego ta szynka wyleźć, taka duża. Co właśnie jest, która właśnie tutaj, szynka. Nią można pokroić. I wychodzi mięso. A z mięsa można zrobić boczek. Surowy boczek. Robimy pse boczek dzisiaj. Normalnie można robić z tym modem takie programy kuchenne w Minecrafcie, że siema, no tutaj R Productions i dzisiaj y, będziemy sobie robić boczek w naszej profesjonalnej kuchni. Nie no, jak to brzmi źle na pewno. Bierzemy sobie dorsza, pokroimy. No, mączkę kostną mi dało. I kość, a po z tej szynki. I chyba jak... Chwila, wezmę sobie więcej tych kuchenek, bo to jest za mało. Stanowczo za mało tych kuchenek. Musimy ich upchać całe... Myślę, że tyle wystarczy. To nie za mało, nie za dużo. No, tyle wystarczy do mojej kuchni. Teraz chyba to się da zrobić tak. A nie wiem, jak się wędzi. A w garnku chyba. Chociaż nie wiem, jak się garnka używa. Obiad! Dobra, wrzucamy tu coś. Szynka. Garnek tu dajemy. A wodę trzeba, zapomniałem. Jakieś inne rzeczy. Dobra, weźmiemy se boczek. Co to za zupa mięsna? Możemy dostać kapustę, pomidora, jakieś grzyby i sos pomidorowy. Będzie spa- spaghetti robię. A i woda! Jeszcze woda. Może. Naprawdę nie wiem, jak to się robi. Już chyba powinna być woda w garnku. Yy... Co ja mam tu dać? Garnek zepsułem, nie umiem gotować. Nie jestem kucharzem dobrym. Postawmy patelnię. A, chyba mam pomysł. Mam pomysł. Bierzemy sobie boczek. To się tak robiło. To pamiętam jest jeszcze z innego moda. A nie, nie, tak to nie działa. Możemy sobie przynajmniej zrobić boczek.
Ale przepraszam, że nie umiem wam zupy zrobić. Ale za to mogę wam zrobić coś innego fajnego. Będziecie mieli bardzo dużo boczku. Już nie wiem, po co wam się przyda tyle boczku. Chociaż czego możecie schować w tej profesjonalnych szafkach. Proszę bardzo, z Ikei najlepsze. Możecie sobie schować boczek pieczony i zachować sobie na później. Jak kiedyś będzie go zam-, jak kiedyś będzie go brakować. No patrzcie już, ile nam się boczku <laughs> smaży iks de. Ale, no myślę, oceniam w ogóle tą modyfikację dziewięć na dziesięć, gdyż to właśnie gotowanie jest trochę trudne. Ale w ogóle epickie jest to, że dodaje w ogóle te wszystkie dania. O, i te tabliczki jeszcze są bardzo fajne. Te noże, płótno, nawet ciasto się chyba da. Ciasto czekoladowe! Muszę to zjeść. Muszę to zjeść. A co nie da się? Ja zapomniałem, muszę pokroić. Nie, o, dzisiaj się już nie da zjeść ciasta normalnie. Trzeba je oczywiście pokroić. Bierzemy sobie żel-, żelazny nóż, taki normalny. O i teraz chyba można w-, jeść. Ja mam speeda w ogóle, <laughs> iks de. Dostałem speeda od ciasta, jestem z szybkością. Dobra, ta modyfikacja bardzo mi się spodobała. Moja ocena i teraz, y, moś-, teraz myślę, że możemy poszukać, y, chwilę. Y, locate. Y, Bastion Man. Y, nie, locate. Ciekawe, czy to są... U, jest blisko jedna ta wyspa latająca. Patrzcie, to jest ta druga modyfikacja, którą wam tu dzisiaj pokażę. To są latające wyspy, tak. To są latające wyspy, tu mogą być domki. Proszę bardzo. Widzicie, mam cię domek. Mam wysepkę taką drugą. Myślę, że ten mod jest zarąbisty. Tak, bo to jest zarąbiste. I patrzcie, kto tu jest. Zarąb-, tu ma... <laughs> Healthy Cup. No i widzicie tutaj w ogóle rzeczy. Aha. To w ogóle tutorial, jeśli chcecie mieć... Ciekawe, co to daje. Y, a, regeneracja. Zarąbiście. Jeszcze te ciasteczka dodaję iks de. Bo patrzcie, tu możecie znaleźć takie fajne rzeczy, na przykład oko Nethera albo tarczę. To każdemu się przydadzą takie rzeczy. Według mnie to jest naprawdę spoko.
Mm. Więc to jest bardzo fajne. Jak na moje gust, mi się to bardzo podobają te wszystkie wysepki i w ogóle. Ciekawe, czy są inne. Yy, chwila, locate. To była jedna. Waring. Aha, tylko... A, bo to po prostu tylko piszą taką wysepkę. Dla mnie w ogóle ten, ten mod fajnie dodaje, bo fajnie się tak... Pod... Fajne byłoby, gdyby to dodali do Minecrafta po Ender Perła, trochę steków. Teraz kupujemy sobie drugą normalnie. To. To sobie bierzemy wszystko. To byłoby fajne, taka mapka fajna by była. Właśnie się by były te mapy takie i tylko byłoby ich dużo więcej. To byłoby bardzo fajne. Że chyba bardzo rzadkie są te występowania. Ogółem osiem na dziesięć, siedem na dziesięć, bo mogło być coś więcej. No na przykład mogłoby być, mogłoby być coś więcej, ale o, tu jest ukryta skrzynka i patrzcie, koksa tu mamy. Szukam innych. A, tylko jedna jest ukryta skrzynka, aha. Co chłop trzymał. A tu jest jeszcze jedna. No i ziodło normalnie. Fajne rzeczy. Się tak... Czyli na każdej takiej wyspie po prostu... O! I znacznik nawet. Super! I trochę węgla. No i ogólnie, no to jest fajny mod. Fajnie się tak poszukać. No. Ej, a może się tu urządzimy tak? Albo pozmieniamy, zrobimy sobie nasz nowy dom po prostu. Że tu jest trochę ciemno. Bierzemy sobie po prostu najpierw pochodnia. Zwykła pochodnia. I rozświetlamy. Tutaj, tutaj i tutaj, żeby było to bardziej przytulniej. Szyba. Po prostu robimy nasz nowy dom, widzowie. Tutaj jest ta skrzynka, to możemy usunąć, bo to nie będzie pasowało mi do moich rzeczy. Bierzemy z te planki. No. Ogólnie fajnie by było mieszkać na takiej wyspie, wysepce. Tu drzwi sobie bierzemy. No, dużo lepiej. No. No, jest jasne oświetlenie. Teraz to można sobie zrobić domek. Tutaj elegancki.
Powiedzmy błękitne, bo to, to bardzo lubię ten kolor. Tu możemy, tu możemy zrobić takie zejście jakby, nie wiem, do jakiegoś takiego drugiego pomieszczenia, że zrobimy mu piw-, piwnicę komuś, kto tu chce. Oj. No to tu będzie już wejście do tej piwnicy. Oj, oj. <laughs> Oj, oj. Za głęboko. Sam pod sobą dołki kopię. No i dobra. Tu robimy s-, tu będzie takie miejsce, gdzie będzie, nie wiem, coś w rodzaju takiego miejsca, gdzie będzie crafting, jakaś skrzynka, bo tam, bo tam to będzie ku-, chociaż nie, no jak na takim pomieszczeniu to trochę za małe. No. Miał być odcinek o modach, a skończyło się na naszym nowym domu. Sorry, musiałem. I myślę, że już resztę będzie meblował sam. Dobra, zrobiłem mu i tak dużo drabiny sam kupi, więc... Nie. Dobra. Yy, chwilę, jeszcze tylko jedną rzecz sprawdzę. Yy, give... Mm. Aha. Myślałem, że, myślałem, że coś jeszcze takiego jest w Minecrafcie. Ale nie, bo, bo myślałem, że coś takiego jest, tylko taka ciekawostka, bo myślałem, że jest taki sekretny blok teleporter, a nie ma. No, więc to widzowie byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku, jeśli wam się podobało. Oczywiście linki do modów zostaną w opisie. A, i jeszcze jedna ważna sprawa. Zrobiłem własną grupę na Discord, zrobiłem własną grupę dla Discordzie i tam będzie można w ogóle ze mną pogadać, będę tam aktywny ogólnie, więc zapraszam serdecznie, link oczywiście w opisie. Yy, od-, kolejny odcinek, może piszcie w komentarzach, co chcecie następnego, więc ja już nie przedłużam, no, na razie, cześć!